Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Zaskoczenie w Rolniku. Szykuje się kolejny lub. Za nami witeczny odcinek programu Rolnik szuka żony. Przy wspólnym stole zasiedli przedstawicieli wszystkich edycji show TVP1. Marta Manowska sprawdzi jak zmieni się ich kreska życie po zakończeniu programu. Okazuje się, u niektórych z nich doszło do prawdziwych rewolucji. Szczególnie Mikołaj Korol zaskoczył wszystkich swoim wyznaniem. Mikołaj Korol to bohater czwartej edycji programu Rolnik szuka żony. 72-latek szuka nie tylko kochajcej, ale przede wszystkim atrakcyjnej kobiety. W jego domu pojawi się Teresa, Janeczka oraz Renata. Początkowo wydawa bosi, kreska ek kreska da z nich ma szans na SZCZ, liwe kreska ycie u boku właściciela winiarni. Jednak z biegiem czasu Mikołaj Korol stawa psi coraz bardziej wybredny. Ostatecznie nie wybrał kreska żadnej z kobiet. Okazuje się jednak, kreska SZCZ, cie mieszka botu kreska za rogiem. W witecznym odcinku programu Rolnik szuka kreska onym Mikołaj Korol pojawi psi bowiem ze swoje siatk. Marta jest od niego o wiele młodsza. Jednak para nie chciała zdradzi, ile dzieli ich dokładnie lat. Marta, spytana o to, czy jest zakochana, bez wątpienia przyzna ba, kreska e tak. Z kolei Mikołaj Korol był nieco bardziej powściągliwy. Rolnik wyznał, kreska e jest między nimi uczucie, ale z jego strony to jeszcze nie mi bo. Wygląda jednak na to, kreska e Mikołaj Korol postanowił zaryzykować. Mimo i kreska nie kocha jeszcze swojej wybranki, to w witecznym odcinku Rolnika zapowiedział, kreska ew, wita bo kreska ego narodzenia zamierza zarczy si z urocze siatk.
Marta Manowska oraz inni bohaterowie show TVP1 pogratulowali 72-latkowi i jego wybrance. Jak myślicie, czy Mikołaj Korol faktycznie stanie na lubnym kobiercu z Mart? Ciekawe, co na to Janeczka i Teresa, których uczuciem pogardzi.